Radio ZET.
Panie Sebastianie, niedawno była premiera pana książki Leci z nami pilot. Zdążyłem ją przewertować i chciałbym teraz, byśmy znaleźli odpowiedzi na kilka pytań, które znalazły się w tej książce, byśmy dali taką namiastkę tego, co można znaleźć właśnie w tej książce. Jak tak naprawdę ustala się ceny biletów? Dlaczego jest tak, że w ostatniej chwili, kiedy kupujemy bilet, to on wcale nie jest tańszy niż kiedy byśmy go kupowali nieco wcześniej?
No, rzeczywiście to jest jedno z najczęściej zadawanych pytań liniom lotniczym. Dlaczego w ostatniej chwili, pomimo tego, że wiemy, że już nie zdążymy sprzedać wszystkich biletów, dlaczego linie nie sprzedają je za pół ceny? Otóż prozaiczna, bardzo prosta odpowiedź, która często wywołuje irytację, jest taka, że gdyby tak robić, to nikt by biletów nie kupował wcześniej, bo wszyscy czekaliby do ostatniej chwili i linie lotnicze wpadłyby w taki zaklęty krąg czekania na wyprzedaż, która powodowałaby, że jeszcze więcej foteli w ostatniej chwili byłoby dostępnych taniej, co by powodowało, że kolejne osoby by nie kupowały wcześniej. Więc to jest taki prozaiczny powód tego, że liniom lotniczym zależy na tym, żeby jak najwcześniej sprzedać jak najwięcej biletów, stąd najtańsze bilety są jak najdalej od wylotu, a nie jak najbliżej tego wylotu.
Radio ZET.